Witam internautów i użytkowników portalu jarocinska.pl, a także czytelników Gazety Jarocińskiej w kolejnej odsłonie programu Taka Prawda. Dzisiaj z nami jest pan prezes Jarocińskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego, nowy prezes Jarocińskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego, pan Jerzy Wolski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie prezesie, to jest wyjątkowa sytuacja, bo w zasadzie spotykamy się w pana gabinecie.
No tak, kiedy tutaj weszłem, to się zdążyłem zorientować, że to był kiedyś gabinet prezesa PWiK-u.
Bo pewnie nie wszyscy internauci, nie wszyscy użytkownicy portalu wiedzą, że kiedyś tutaj w siedzibie, gdzie teraz jest siedziba Południowej Oficyny Wydawniczej, czyli również portalu jarocińska.pl, przez długi czas była tutaj siedziba Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji.
Tak, no i też należy powiedzieć, że dzięki temu, że stąd się wyprowadziliśmy, to Gazeta Jarocińska mogła ten obiekt nabyć, bo gdybyśmy tutaj nadal byli, to najprawdopodobniej Państwo byście tutaj nie mieli tak pięknego obiektu.
Pytam, bo ukuła się w mieście taka teoria, że ktoś, kto nie jest z ziemi jarocińskiej, prezesem być nie może w Jarocinie.
Nie, chyba to nieprawda. Zresztą muszę powiedzieć, że propozycja, którą otrzymałem od burmistrza Pawlickiego, była na kilka dni przed objęciem jego stanowiska, przed pierwszą sesją i ślubowaniem.
Mhm.
Jak dobrze pamiętam, była to może środa albo wtorek przed tym.
Nie spodziewał się pan?
Tak, znaczy ja mówiłem o tym wcześniej, że raczej swoją karierę zawodową łączę z Poznaniem i też może pewnie nie wszyscy o tym wiedzieli, że ja od roku praktycznie od poniedziałku do piątku mieszkałem w Poznaniu. Więc Więc
Czy myślał pan nawet o tym, żeby się wyprowadzić z Jarocina?
nie. Tego nie myślałem.
Jako kierownik działu gospodarki komunalnej
Związku Międzygminnego, tak, zajmujący się odpadami komunalnymi.
aglomeracji poznańskiej. Finansowo to wypadało lepiej niż prezes JTBS-u, czy gorzej?
No, zdziwi się pan, bo tak samo.
Mhm. Czyli kierownik w Poznaniu równy jest prezesowi w Jarocinie finansowo.
Także na tym nic... Tak.
Czyli dla pieniędzy pan nie wrócił do Jarocina.
Nie dla pieniędzy. No, o tym zdecydowała rozmowa z burmistrzem Pawlickim.
Adam Pawlicki pana wzywa do siebie, mówi pan, że to było troszeczkę zaskoczenie dla pana. Myślał pan wtedy, będę znów prezesem PWiK-u, czy będę prezesem JTBS-u, czy będę w ogóle jakimś prezesem? Czym pan myślał? Czy to było tak, że on panu powiedział od razu?
Znaczy, jeżeli chodzi o PWiK, to nawet gdyby mi zaproponował, to bym odmówił, bo uznaję zasadę, że dwa razy do tej samej rzeki się nie wchodzi.
Mhm.
Moja misja w PWiK-u się zakończyła z chwilą, kiedy uporządkowałem gospodarkę wodno-ściekową, skanalizowałem gminę. Zresztą jak może pana i może państwo sobie przypominają, często to mówiłem, że chciałbym być tak długo prezesem PWiK-u do momentu uporządkowania gospodarki wodno-ściekowej i dostosowania jej do wymogów unijnych. I tak się stało.
Jest pan już w tej nowej rzece, ta nowa rzeka nazywa się JTBS. Pytanie, jakie były pierwsze kroki pana, jak pan do tej spółki wszedł?
Na pierwsze kroki to oczywiście zapoznanie się z pracownikami, tak? Byłem przedstawiony.
Z byłym prezesem również?
Nie. Pana prezesa już nie było w spółce. Pan prezes, co później się dowiedziałem, od 1 grudnia przebywał na zwolnieniu lekarskim. Także przyszedłem w sytuacji, kiedy nie było komu przekazać mi obowiązki. Przypomnę tylko, bo tak jak to niektórzy mówią, historia zatacza koło, to pan Wawrocki odwołał mnie ze stanowiska prezesa,
No właśnie, bo chciałem do tego wrócić, ale skoro pan sam mówi...
ale należałoby o tym wspomnieć. Pan Wawrocki mnie odwołał ze stanowiska prezesa PWiK-u.
W zasadzie odwołała pana Rada Nadzorcza, a on panu wręczył wypowiedzenie.
Tak, on był również przewodniczącym Rady Nadzorczej.
Baha, faktycznie był wtedy przewodniczącym Rady Nadzorczej.
Ja doskonale to pamiętam, w jaki sposób byłem traktowany podczas posiedzenia tej rady. I tu dziś mam możliwość powiedzenia, czy zaprzeczenia temu, co mówił zawsze burmistrz Martuzalski, że to Rada Nadzorcza odwoływała mnie. Nieprawda. Pan burmistrz Martuzalski uczestniczył w tej Radzie Nadzorczej. Co prawda nie odzywał się ani słowa, ale pilnował, żeby broń Boże Rada Nadzorcza nie zrobiła czegoś innego niż to, co on chciał.
Pan sobie to zapamiętał, tą sytuację, która wtedy była na tej Radzie Nadzorczej i dzisiaj to pan wręczył wypowiedzenie panu Wawrockiemu. Się nie mógł go pan wręczyć, bo pan Wawrocki już był na chorobowym. A, tak słyszę w spółce, tak mówią, pracownicy byli, ale tak słychać, że pan vendetę teraz stosuje na panu Wawrockim za to, tak, że to jest odwet pana.
Tak? Ale skąd? W żadnym wypadku. Pan Wawrocki był u mnie 5 dni czy 4 dni później, jak objąłem stanowisko, przyjechał, był na zwolnieniu lekarskim. Chwilę rozmawialiśmy, oznajmił mi, że wraca do pracy. Bodajże, już teraz nie pamiętam, chyba do 12 grudnia ma wtedy zwolnienie. Wraca do pracy. Nic nie wspomniał oczywiście o wypadku, który później się okazało pismem do mnie skierował, że
Taka sytuacja była.
uległ wypadkowi 28 listopada. No i właściwie na tym rozmowa się skończyła. Pan Wawrocki nie stawił jakby czoła tak jak ja. Zdawałem swoje obowiązki prezesa PWiK-u panu Wawrockiemu w obecności wszystkich kierowników działu, a więc było jasno pokazane, jaka jest sytuacja na dany moment, jakie są problemy czy zadania, które nie zdążyłem załatwić, a które wymagają w pierwszej kolejności załatwienia. Te wszystkie rzeczy były na bieżąco przekazane. Ja nie byłem w takiej komfortowej sytuacji. Co więcej, pracownicy, czołowi pracownicy ze spółki uciekli na zwolnienia lekarskie.
Mówi pan o JTBS-ie w tej chwili.
A oczywiście, proszę sobie wyobrazić, że w grudniu nie miałem kim zrobić...
Pan mówi uciekli, a może się rozchorowali. Aura taka zimowa.
No, powiedzmy, rozchorowali się, tak? Sytuacja była taka, że nie miałem kim zrobić wynagrodzenia, nie miałem kim odprowadzić podatków do Urzędu Skarbowego, ZUS-ów. Musiałem zatrudnić osobę na umowę zlecenie, żeby to dokonał. No to świadczy o tym, w jaki sposób spółka była przygotowana do funkcjonowania. Tak.
Pan pytam o te pierwsze kroki nie bez kozery, dlatego że myślałem, że pan od razu sprawdził, czy prezes spłacił te słynne 60 tysięcy złotych.
Wie pan co, miałem inne problemy Po pierwsze, okazało się, że w dniu 1 grudnia, kiedy pan prezes był na zwolnieniu lekarskim, tak, jednak przebywał w spółce, świadczył pracy od godziny 7 do godziny 15 i podjął bardzo ważne decyzje, które dzisiaj skutkują negatywną sytuacją dla spółki. Rozstrzygnął przetarg na budowę bloku.
Mówimy o tym bloku na Rzeczpospolitej C, prawda?
Tak. I co ważne, w momencie ogłoszenia przetargu i w momencie jego rozstrzygnięcia nie były zabezpieczone środki finansowe na tą inwestycję.
Mhm.
I 1 grudnia, kiedy pan Wawrocki podjął taką decyzję, postawił mnie przed faktem dokonanym, pod ścianą. Nie zostawił mi szans na to, żebym ja zdecydował, czy ten przetarg rozstrzygnąć i podpisać umowę z wykonawcą, czy go unieważnić i poszukać środków finansowych, czy zabezpieczyć środki na tę inwestycję i dopiero przetarg uruchomić.
Ten przetarg to jest powód, dla którego odwołał pan, zwolnił pan pana byłego prezesa dyscyplinarnie, tak?
<coughs> Tak, między innymi ten powód, są trzy powody.
Jeszcze jakie?
Tak, drugi powód to jest ogłoszenie przetargów na 4 czy 5 postępowań związanych z obsługą bieżącą utrzymania czystości, porządku, robót budowlanych, instalacji i tym podobnych, takich bieżącego utrzymania, który wartość przedmiotu zamówienia została wyszacowana czy opracowana na podstawie faktur i przerobu firm dotychczas wykonujących te usługi.
Czyli takiego bieżącego utrzymania. To jest nieprawidłowe?
Oczywiście, bo co to by powodowało? To tylko te firmy wiedziały, tak, jakimi środkami zamawiający będzie dysponował na ten przetarg. Czyli miały tą wiedzę i złożenie oferty takiej, która im gwarantowała wygranie tego przetargu.
Czyli takie ustawienie przedmiotu zamówienia powoduje, że grono firm, które mają dostęp do przetargu, jest jakby ograniczone.
Dokładnie tak. To jest niezgodne z ustawą o zamówieniach publicznych, ponieważ ogranicza konkurencyjność w przetargu. Tak?
Co jeszcze pogrążyło pana byłego prezesa?
Kolejna rzecz to jest wskazywanie, że przetarg, że budowa bloku na Rzeczypospolitej ma być finansowana w systemie, tak zwanym systemie deweloperskim. Po czym w specyfikacji istotnych warunków zamówienia nie ma ani słowa o tym, że taki system będzie finansowany, tą inwestycję.
Wawrocki przyjął od pana, to pan mu wręczył osobiście?
Nie został wysłane pocztą, bo nie był obecny, bo był na zwolnieniu lekarskim.
Takie zwolnienie dyscyplinarne panu wręczyć byłoby chyba trudno.
<coughs> Dlaczego?
No, pan jest byłym związkowcem, to zawsze jest chyba trudne.
Wie pan, byłem związkowcem, trzeba patrzeć również na kiedy działałem w Solidarności. Moje korzenie Solidarności są z koniec lat 70., początek 80., więc gdzie moja działalność była bardziej polityczna niż związkowa, chociaż rzeczywiście nie ukrywam, że byłem również działaczem związkowym.
No ale wy zawsze, Solidarność zawsze podnosiła, że został pan prezesem bez konkursu, więc pewnie czymś przekonał pan do siebie Radę Nadzorczą. Jak to wygląda, jakie są pana pomysły?
No tak, oczywiście Słusznie pan zauważył, że pomysłami, bo tylko takimi rzeczami można przekonać. Ja może zadam panu takie pytanie. Czy pan może wie, czego tak najbardziej oczekują mieszkańcy naszego miasta, naszej gminy?
No,
Czego się najbardziej spodziewają? No, ja uważam dwóch rzeczy, tak? No, o co tak naprawdę w wielu wypowiedziach, nawet i przedwyborczych, czego się oczekuje od władzy? Pracy i mieszkań. Tak? To są dwie rzeczy, które tak naprawdę boli.
no często też się mówi o tym bezpieczeństwie pracy, nie?
Tak, bezpieczeństwie, ale przede wszystkim pracy, bo tej pracy nie ma, no i brak mieszkań.
Że...
To jest największa bolączka, która dotyka nasze społeczeństwo, zresztą nie tylko jarocińskie, ale myślę, że i jak popatrzymy na inne gminy, to jest sytuacja pewnie podobna.
No tak. W gminie Jarocin prezes JTBS-u jest w stanie to zmienić?
Tak. I właśnie takie zadanie dostałem od pana Adama Pawlickiego, że mam tą sytuację zmienić. No i teraz pytanie, jaki jest pomysł, jak to zrobić, tak?
Jak to zrobić?
No bo przecież nie ma czarodziejskiej różdżki, że przyjdzie się dotknie i już nagle będzie wszystko pięknie, ładnie.
No właśnie. Pieniędzy też za dużo nie ma.
Pieniędzy też za dużo nie ma. Natomiast tak, powiem, co zastałem. Zastałem listy oczekujących na mieszkań. Było tych list 3, nie wiem dlaczego 3. W sumie jest 324 wnioski, właściwie 325, bo w dniu wczorajszym jeszcze jedna osoba złożyła wniosek.
To dotyczą, bo to są podmioty, na przykład ktoś składa w imieniu całej rodziny na przykład, tak?
Tak, oczywiście, oczywiście.
Czyli to może być na przykład 1000 albo i więcej osób.
Tak, tak, tak. Tak należy to tak domniemywać, że to jest taka liczba. No i teraz pytanie, co zrobić? Większość tych wniosków dotyczy mieszkań komunalnych. Mieszkania komunalne, no nie stać, powiedzmy sobie szczerze, nie stać na budowę mieszkań komunalnych. To są miliony, dziesiątki milionów złotych trzeba by było wydać, a też nie mamy gwarancji takiej, że przyszli najemcy będą ten czynsz płacić. I na ten rok przewiduję 1 200 000 na budowę mieszkań socjalnych. Tych mieszkań będzie około 50.
Tak.
W miesiącu marcu składam wniosek do Banku Gospodarstwa Krajowego o dofinansowanie tej inwestycji.
Mhm.
Gmina zabezpieczyła mi 500 tysięcy w budżecie. Resztę środków muszę ja pozyskać, też muszę mieć własny udział. I o co chodzi? Chodzi o to, żeby w jak najkrótszym czasie wybudować te 50 mieszkań. One mają być...
To jest Jarocin, czy to są okolice, to jest gmina?
Nie, to będzie miejscowość Wilczyniec.
Wilczyniec.
To będą mieszkania o najniższym standardzie socjalnym przeznaczonym.
Takie te kontenery, jak tam już w tej chwili są?
Nie, no to coś takiego, tylko że w tej chwili to, co w tej chwili mamy, to jest standard wyższy.
Nie.
Proszę sobie wyobrazić, że ludzie na to mówią hotel. Jest wiele rodzin, wiele osób, które dewastują mieszkania, które nie płacą czynsz.
Dzisiaj JTBS ma 770 tysięcy zaległych należności. Tak? To jest problem dla spółki.
Czy ma tytuły eksmisyjne?
Tak, tytuły eksmisyjne
Ile to dotyczy? Ilu to rodzin dotyczy? Osób?
w tej chwili nie jestem w stanie powiedzieć, ale jest to dość poważny problem. Ja tylko dla porównania powiem, jeżeli miesięczny przychód spółki wynosi około 380 tysięcy, to proszę to sobie zrobić, że to 2 miesiące, gdyby spółka nie otrzymywała w ogóle pieniędzy, tak? Z żadnych przychodów. No to jest dramat, tak? Taki to jest dzisiaj poziom tych należności, z tym też w tej chwili robimy jakby porządek. Ale wracając do...
Czyli te 50 mieszkań szybko zapełnicie, jak będą.
Tak, i dlatego uwolnią się mieszkania czynszowe. I będziemy mogli ruszyć tą listę, tak, żeby przyznać ludziom, którzy na to zasługują, którzy wiele, wiele lat czekają na tej liście.
Czyli przy powodzeniu pańskiego planu do końca roku ma pan wolnych 50 mieszkań. Przynajmniej.
Jeżeli otrzymamy dofinansowanie i zdążymy tę inwestycję zakończyć, bo to też nie jest takie proste, wybudowanie 50 mieszkań, że to się w kilka miesięcy, w 2-3 miesiącach musimy wziąć pod uwagę, że w marcu składamy wniosek, tak? Nie wiemy, jak długo bank będzie rozpatrywał ten wniosek, bo tutaj doświadczenia są różne. Musimy ogłosić przetarg, tak? I musimy to wykonać i uzyskać pozwolenie na użytkowanie. Co więcej,
A potem jeszcze musicie mieć zgodę lokatora, który na przykład mieszka u was, płaci, ma tytuł eksmisyjny, ale nie chce się wyprowadzić.
ale raczej jest niemożliwe, żeby płacił, miał tytuł eksmisyjny.
Nie płaci, mówię. Nie płaci, a nie chce się wyprowadzić.
A nie płaci. Ale to on nie ma, ale on nie musi wyrazić zgody, wtedy jest eksmisja komornicza, tak? Komornik przychodzi?
Jest pan na to gotowy, bo wie pan, że to będzie rodziło społeczny problem i to będzie w społeczeństwie bardzo źle odebrane.
Tak, oczywiście. Ale proszę mi powiedzieć, jak...
Że Wolski wyrzuca z mieszkań ludzi.
Ale to proszę mi stanąć przed tymi 324 wnioskodawcami i zapytać ich, dlaczego ci, którzy nie płacą czynszu albo dewastują mieszkania, dlaczego z nimi nie robimy nic, a ci, którzy czekają i są gotowi płacić, tego nie otrzymują, tak?
Czyli nie płacicie, zajmujecie mieszkania, macie tytuły, uważajcie, pan prezes Wolski się zbliża.
Znaczy, proszę tego nie straszyć tak ludzi. Ja jeszcze myślę o innym rozwiązaniu, bo to nie tylko kwestia wyprowadzenia, no bo to coś z tymi ludźmi trzeba, którzy tam zostaną wyeksmitowani, coś trzeba zrobić.
Tak.
Myślę, bo oni się kwalifikują do tych wykluczonych, tak? Chociaż to już nie jest jakby w gestii.
Czyli jakiś szerszy program dla nich.
Tak, szerszy program, myślę o szerszym programie, nie tylko chcę zaprosić do tego MGOPS, chcę do tego zaprosić również PCPR, bo naszymi również klientami, tych, którzy czekają na wnioski, są rodziny zastępcze, proszę też zauważyć, tak? Też powinniśmy o to zadbać, prawda? Więc tu będzie szerszy program. Chodzi o to, żeby jak tych ludzi potem z powrotem do tego społeczeństwa, ja bym nie chciał, żeby oni tam na stałe mieszkali, tak? Chcę im dać szansę. Co więcej, tak, co więcej, przecież JTBS ma możliwości
Czyli to będzie taki okres przejściowy, powiedzmy sobie szczerze.
Może nie bezpośredniego zatrudnienia, ale poprzez na przykład spółdzielnie socjalne, dać tym ludziom pracę, tak żeby mieli możliwość spłacenia swoich zaległości i mieli możliwość funkcjonowania normalnego życia, tak?
Czyli na przykład powrotu do normalnego mieszkania.
Tak jest, dokładnie tak. I to nie tylko, więc proszę, bo to tak wygląda, że Wolski za chwilę wejdzie, wszystkich będzie z Jarocina eksmitował i nie będzie żadnej alternatywy.
Czyli
Nie, nie, będzie alternatywa, będzie szansa. To jest nie tylko wyeksmitowanie ludzi poza Jarocin, ale również danie im szansę przywrócenia i normalnego funkcjonowania w społeczeństwie.
ta budowa mieszkań socjalnych to jeden pomysł, a jakiś jeszcze pan zdradził?
Tak. Kolejny to jest deweloperka, którą i bardzo mocno chcemy w to wejść. W tej...
Właśnie JTBS chyba może wejść mocniej w deweloperkę, bo miałem takie wrażenie przez moment, że JTBS się głównie zajmuje budową mieszkań, na przykład tutaj na osiedlu Rzeczpospolitej i sprzedażą potem na komercyjnym rynku.
Ale proszę wziąć pod uwagę.
Bo dlaczego tak mówię? Dlatego, że na przykład mieszkań socjalnych w ubiegłym roku powstało 8 w Klerowie.
Tak, ale widzi pan, że zmieniamy sytuację. Natomiast żeby mieć środki na budowę i mieszkań socjalnych i również remonty, bo za chwilę o remontach tych zasobów, chociażby kamienic, tak, bo jak one wyglądają, wszyscy widzimy, prawda? To z czegoś musimy mieć środki finansowe. No musimy sprzedawać, musimy budować i sprzedawać. No nikt nam nie da, gmina nie ma tych pieniędzy, żeby przekazała do TBS-u.
Czyli to jest sposób na finansowanie tych pana pomysłów.
Oczywiście, tak, trzeba zarabiać, budować.
Panie prezesie, budowa mieszkań socjalnych też, żeby finansować też wchodzenie na komercyjny rynek, deweloper i właśnie jeszcze jeden pomysł.
I jeszcze jeden pomysł, to jest powrót do mieszkań tak zwanych w systemie TBS-owskim przy udziale partycypacyjnym. Też mieszkańcy o to pytają, że no nie stać ich na 200 tysięcy, ale mają na przykład 40, 50 tysięcy, tak? I co z tym można zrobić? No oczywiście można w formie kaucji czy w formie partycypacji i taki blok chciałbym w przyszłym roku też rozpocząć budowę.
Plany są ambitne. Życzymy realizacji, panie prezesie, tych pomysłów, przede wszystkim ze względu na mieszkańców, którzy i tą długą listę oczekujących.
Dziękuję bardzo. Proszę sobie wyobrazić, że w poniedziałki przyjmuję mieszkańców Jarocina i przyjmuję tak bardzo dużo osób.
Poniedziałek już był, dużo, dużo było.
Zwykle wychodzą w 16:30.
Znajdzie pan rozwiązanie dla tych ludzi, którzy przychodzą, żeby przestali przychodzić? To ostatnie pytanie.
To właśnie jest to, co powiedziałem wcześniej, czyli zwolnienie tych mieszkań komunalnych. I to tłumaczę. Ja im tłumaczę, w jaki sposób ja zamierzam ten problem rozwiązać, tak? Poprzez to, że tych, którzy nie płacą i dewastują mieszkania, tak? Chcę im dać te mieszkania socjalne, które wynikają z przepisów prawa, a na ich miejsce chcę wprowadzić tych ludzi, którzy oczekują na mieszkania i są w stanie te mieszkania płacić. Co więcej, mówią, że nawet na swój koszt to mogą je remontować.
Jasne. Naszym gościem był dzisiaj pan prezes JTBS-u Jerzy Wolski, który zaczyna dopiero, że tak powiem, pracę w Jarocińskim Towarzystwie Budownictwa Społecznego. Życzymy mu powodzenia, żeby to było z pożytkiem dla wszystkich mieszkańców miasta.
Dziękuję bardzo. Też bym tak chciał. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.